To taki hard test i musimy maszynę, musimy być pewni maszyny, że będzie pracowała w każdych warunkach, bo w głównej mierze jest dedykowana pod właśnie takie bojowe
No. Bo z trawą każdy sobie poradzi.
z ostrawą to, no to każdy, już nie wymieniając marek.
<laughs>
Mamy w naszych mulczerach mamy bardzo dużej średnicy 180 mm, młotki kilo 35, bardzo mocne przekładnie, także nie mamy się czego obawiać.
Dokładnie.
Ramka montażowa jest niemalże atomowa, to jest,
No jak takie krzaki się mulczuje, to tam naprężenia są tego mulczera wygina do tyłu, aż traktor próbuje przestawiać.
no, a konstrukcja daje radę.
A konstrukcja, jak widzimy,
Tego może nie będziemy, tego może nie będziemy dokumentować, bo tutaj Paweł przywalił w takiego pnioka. <laughs> Paweł! <laughs> I co ty teraz na to? Mamy do wymiany <clears throat> dwa łożyska, dwie obudowy łożysk, majątek.
no bo spotkaliśmy się niestety,
Spotkaliśmy się z rzeczywistością, że niestety tak maszyny wykorzystywać nie trzeba, a wręcz nie wolno.
nie trzeba.
Nie spodziewaliśmy się takiej sytuacji.
No nie, to błąd operatora, bo nie zauważył pniaka tutaj.
Błąd, tak. A ja zamiast, żeby operatora informować, to zająłem się nagrywaniem.
Nagrywałem.
<clears throat> Dobra, Paweł, słuchaj. Jedziemy po klucze, przywozimy dwie obudowy łożysk, montujemy i jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
<clears throat> Niestety wytrzymałość materiałowa tutaj w tym miejscu,
No ale to ona musiała.
no to musiało być. Musiało się to wydarzyć. Nie spodziewaliśmy się takiej <laughs> sytuacji. No ale jak widać, testy u nas, krzaki zniszczone, testy przechodzą bardzo pozytywnie.
Krzaki jest zniszczone. Teraz musimy do serwisu zadzwonić, czy są w stanie zaopatrzyć nas w części, które potrzebujemy.
Tak, Paweł, dzwoń po koparkę, niech usunie te Te pniaki i ogólnie to no maszyna powinna być troszeczkę bardziej
No dzisiaj był hardkorowy test.
hardkorowy test, tak, i nie powinna być aż tak mocno eksploatowana, ale my szukamy słabych punktów. Znaleźliśmy jeden, obudowy łożysk. No i niestety musimy te obudowy wymienić i już użytkownik, prawda, będzie pewien, że maszyna wszędzie wytrzymuje, wszędzie się sprawdza, tym bardziej, że mamy najszerszy model 2,60.
Dokładnie tak.
Także przy modelach 2,40, 2,20 to spokojnie można sobie gdzieś tam pociskać. Także <clears throat> tak to u nas się skończyło. Kurwa, nie wału. I jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
<clears throat> Zatrzymaliśmy się jeszcze, bo to też musimy nagrać. No tutaj naprawdę były grube <clears throat> gałęzie. No tutaj mulczer przeszedł. I tutaj też nasz mulczer przeszedł. I tutaj też przeszedł. I
I tu wału nie zostało.
tutaj wałuśmy nie zostawili. Wał został na końcu. Krzaki, które tutaj robiliśmy. Takie krzaki mają średnicę 5-6 cm. Sebastian! Urwało się. Uwalił, słuchaj, wyniaka po stuletnim dębie.
No.
I <clears throat> wał podporowy.
I ja napisałem na grupie.
Tylko przyjechał szef na pole.
Ja na grupie napisałem, że po prostu słychać mulczera do samego domu.
<laughs> Odbijały gałęzie, co? Popatrz. Uchwyty łożysk. To żeliwne.
Rozlatał się.
Nic się nie stało.
Co?
Kameruje się?
Oczywiście.
Kameruje się. Paweł to psuj.
<laughs>
Pamiętajcie ludzie, Paweł to psuj.
Jak go nazwiemy?
Pogromca mulczerów.
To za piękne.
<laughs> Szło dobrze, tylko szef przyjechał na 2 minuty na pole.
A, bo chciałeś zaimponować. Chciałeś zaimponować.
I stuletniego dęba uderzył.
To nic, dobra, bierzemy się do roboty, chłopaki. <clears throat> Nie ma na co czekać, bo <clears throat> weekend.
Paweł, nie ściągaj.
Okej. Dobra, i mamy już naprawione. Łożyska w tym momencie zadziałały jak bezpieczniki tego wału. Tak jak mówiłem, nie były drogie. Wał jest prościutki, także wskazuje to nam na grubość materiału. A łożyska, obudowy tych łożysk były najsłabszym elementem w przypadku kolizji. I spróbujemy maszyną pracować w pionie tym razem. Po całym dniu pracy sprawdzamy kondycję maszyny. Coś nam żegotało. Żegota nam ta blacha tutaj na zawiasie, także bez obaw wszystko funguje. Po awarii wał jest prosty, nic mu się nie dzieje. Zużycie młotków już zobaczymy. Nie widać. Widać. Zużycie młotków jest niewielkie, praktycznie znikome.
A my kosimy prosto takie rzeczy.
Takie rzeczy. No i co? Przepracowała maszyna, łożyska się nie rozsypały. Po naszym montażu,
Udało się nam to dobrze zmontować.
po profesjonalnym serwisie,
Nie nam, tylko serwisie. <laughs> To przecież nie my, tylko serwis.
tak, to łożyska działają.
Działają. Wszystko się trzyma. O, ta blacha też troszkę wrażona trwała.
No, kawał solidnej maszyny.
Zero ugięć, zero pęknięć.
Okej.
Control. Put me under a microscope and watch me take control. Oh, and oh, what's this? I finally rid this helplessness. Tired of feeling like I'm upside Down. So I'm gonna turn it all around and oh, and here comes.
A więc na tym kończymy nasz test. W naszej ocenie maszyna sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Cóż więcej o niej powiedzieć? No jest to maszyna dość ciężka, która ma się sprawdzić właśnie w takich warunkach, takich trudniejszych, gdzie chcemy zrekultywować jakiś teren. Dobrze sobie radziła w gałęziach czy krzakach średnicy 5, nawet i 6-7 cm. Także my jesteśmy bardzo zadowoleni z testu. No i zachęcamy do współpracy z marką SOLMAX i z maszynami, które mamy w ofercie.